Cześć, tu Szymon ze szkoła wygrywania kropka p l, popraw jakość życia. Jest to smutne wideo, ponieważ uświadamia, że większość ludzi mimo walki i próbowania nie osiągnie sukcesu takiego, jakoby sobie wymarzyło. Podświadomie każdy z nas o tym wie. Statystyka jest nieubłagana. I w tym wideo postaram się wyjaśnić, dlaczego tak jest. Zapraszam do oglądania. Porażka. Wszyscy nienawidzimy porażek. Uciekamy przed porażką na wszystkie możliwe sposoby. No i tu pojawia się pierwszy problem. Uciekając przed porażką, lecimy z olbrzymią ostrożnością, co prowadzi do tego, że ustawiamy się w miejscu mało ryzykownym. Nie szukamy innowacyjnych rozwiązań i nie dajemy sobie szansy, żeby się szybko rozwijać. Koniec końców nie odnosimy porażek. Nie mamy z czego wyciągać wniosków. Nie stajemy się lepsi i nie odnosimy sukcesów. Pozostajemy przeciętni. Błędów nie popełnia ten, co nic nie robi. Jeśli chcesz uzyskać prosty wzór na sukces, to zapamiętaj jedną rzecz. Jeśli chcesz odnieść sukces, to drastycznie zwiększ ilość porażek. Porażka uczy pokory. Porażka buduje charakter. Porażka sprawia, że rozwijamy się szybciej. Porażka to jest coś, co rozwija bardzo szybko, pomimo tego, że przegrywamy. Systematyczność. Powtarzanie tych samych czynności jest nudne i męczące. Dlatego tak mało ludzi jest mistrzem w swojej dziedzinie. Powiem zdanie, które jest śmieszne, ale też jest i prawdziwe. Robienie trudnych rzeczy jest trudne. Brzmi to tak samo jak ciężar jest ciężki. Uczenie się trudnych rzeczy jest ciężkie. Prowadzi to do tego, że jeśli chcemy opanować jakąś umiejętność, to musimy umieć poświęcić na to masę czasu. Wymaga to cierpliwości i słowo klucz systematyczności. Robienie czegoś systematycznie bez widoku znaczących efektów wymaga nie lada dyscypliny, a mało kto tą dyscyplinę posiada. Nie jesteśmy cierpliwi, nie jesteśmy systematyczni, przez co nie mamy wyjątkowych umiejętności. To prowadzi do tego, że systematyczni i wytrwali będą się wyróżniać, a większość tej cechy niestety nie ma. Brak wiary w siebie. Często jest tak, że jako ludzie próbujemy coś robić. Próbujemy, ale nie do końca wierzymy w to, że nam się uda. Co prowadzi do tego, że podświadomie, podkreślam słowo, to słowo jeszcze raz, podświadomie nie angażujemy się w to, co robimy, tak mocno, jakbyśmy chcieli. Prowadzi to do tego, że nasza praca nie jest tak dobra, jakby mogła być, jakbyśmy wierzyli w to, że odniesiemy sukces. A jakość prowadzi do sukcesu. Jakość, którą podświadomie ucinamy z racji braku wiary we własne możliwości.
Błędne koło, które blokuje nas przed rozwojem. Nikt nie jest skazany na sukces, w który nie wierzy, że osiągnie. Powtórzę jeszcze raz. Nikt nie jest skazany na sukces, w który nie wierzy, że osiągnie. Mało kto głęboko w swojej podświadomości wierzy w sukces. Prowadzi to do tego, że mało kto ten sukces odnosi. Niby skomplikowany proces, a jednak bardzo prosty. Nie wierzysz w to, co robisz, przez co nie robisz tego z pełnym poświęceniem i staje się to samospełniającą przepowiednią. Ludzie sukcesu zachowują się jak ludzie sukcesu, zanim ten sukces osiągną. Powtórzę jeszcze raz. Ludzie sukcesu zachowują się jak ludzie sukcesu, zanim ten sukces osiągną. Sukces jako cel. Większość ludzi, gdy myśli o sukcesie, to ma w głowie cel. Cel, do którego dąży i jego osiągnięcie traktuje jako szczęście. Muszę cię zasmucić. Jest to błąd. Sukces nie jest celem w samym w sobie. Sukces jest wynikiem określonych działań. Budujesz swoje idealne życie poprzez budowę siebie i żyjesz sobie spokojnie w tej bańce, którą sobie stworzyłeś. I te spokojne życie jest twoim szczęściem i twoim sukcesem, nie jakimś celem. Gdy budujesz swoje idealne życie poprzez budowę siebie, to będziesz przyciągać sukces jak magnes. Gdy będziesz dążyć do określonego celu bez rozwijania siebie, na przykład do określonej kwoty pieniędzy lub określonej kwoty wolności, bez budowania tak zwanego zaplecza wokół siebie, to nie będziesz szczęśliwy na koniec podróży. Większość ludzi przez całe życie goni za złym celem. Za pieniędzmi, za seksem, za statusem społecznym. A to samo w sobie nie da ci tego, czego chcesz. Przestań gonić za możliwością zaimponowania innym. Zacznij dążyć do tego, by być osobą, z której będziesz dumny. Zazdrość i emocje z nią związane. Cały czas patrzymy na innych i jesteśmy zazdrośni o coś. Zazdrość pojawia się cały czas w różnych sytuacjach. Patrzymy na samochód innych i czujemy zazdrość. Patrzymy na dom innych i czujemy zazdrość. Patrzymy na szczęście innych i czujemy zazdrość. No, szczególnie w obecnych czasach Instagramów, gdzie ludzie są wiecznie uśmiechnięci i szczęśliwi. Patrzenie na innych i wieczna zazdrość sprawia, że ciągle się trzęsiemy, co prowadzi do tego, że zaczynamy podejmować decyzje pod wpływem emocji, co prowadzi do porzucania różnych planów, które sobie nakreśliliśmy, a to prowadzi do rozsypania się naszej drogi do realizacji celów. Jest na to tylko jedno remedium, aby uciec przed przeciętnością. Musimy zostać w swoim planie. Musimy porównywać się tylko do siebie z wczoraj i konsekwentnie realizować swój plan. Plan, który jest dla nas dobry i plan, który zbuduje nam idealne życie. Emocje nie mogą dyktować nam warunków. Jeśli nam dyktują, to zostajemy przeciętni.
Jeśli chcesz poprawić jakość swojego życia w obszarze zdrowia, ducha czy finansów, to gorąco zapraszam Cię do mojego newslettera, gdzie co niedziela o dwunastej wysyłam materiały premium. Zapisać się możesz na szkoła wygrywania kropka p l slash lista.